Czytając Księgi Królewskie Starego Testamentu, spotykamy osobę Eliasza. To prorok posłany do narodu wybranego w momencie, w którym monoteizm, wiara w jednego Boga Jahwe zostaje zagrożony przez sojusz krain Tyru i Samarii, zatwierdzony małżeństwem króla Achaba i królowej Izabel. Achab za namową swojej żony wprowadził w kraju kult boga Baala, którego czczono jako pana deszczu, pogody, pana płodności. Eliasz, widząc, że wiara w jednego Boga Jahwe staje się zagrożona, przeciwstawia się kultowi Baala, ogłaszając lata suszy i proponuje innowiercom swoisty pojedynek na górze Karmel, którego stawką jest rozstrzygnięcie, kto jest jedynym i prawdziwym Bogiem, Jahwe czy Baal. Usilne wręcz ekstatyczne modlitwy wznoszone do Baala przez służących mu proroków nie przynoszą żadnych rezultatów. Złożona przez nich ofiara nie zostaje przyjęta. Natomiast modlitwa Eliasza natychmiast zostaje wysłuchana. Jego ofiarę pochłania zesłany przez Boga ogień. A kiedy przerażeni wszechmocą Bożą Izraelici padają na twarz i wyznają wiarę w jedynego Boga, Jahwe zsyła na wzgórze Karmel ulewny deszcz, co ostatecznie potwierdza jego prawdziwość, jego jedyność. Na zakończenie Eliasz dokonuje cudu w imię Jahwe, którego wynikiem jest masakra wielkiej liczby kapłanów Baala. Na wieść o niej królowa Izabel postanawia zemścić się na Eliaszu. Ten decyduje się na ucieczkę i zbiega na pustynię. I w tym momencie opowiadania może pojawić się w nas zdziwienie i niezrozumienie. Bo dowiadujemy się, że Eliasz postanawia gdzieś uciekać. Jaka ucieczka? Przed czym? Czy strach przed odwetem złośliwej kobiety tak gwałtownie i szybko załamuje mu, pali mu grunt pod nogami?
To właściwie zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Przecież przed chwilą czynił znaki, dokonywał cudu. Był pewny siebie. Na górze Karmel działy się istne fajerwerki. To był nieograniczony popis ludzkiej odwagi, wiary i przekonania w siłę mocy Bożej. Prawdziwy prorok, jak ogień. A jednak Eliasz postanawia uciekać. Rozpoczęte prześladowanie wywołuje w nim silne poczucie lęku i strachu. W ich doświadczeniu przebiega od teraz wewnętrzny dramat Eliasza, w którym pogłębiać się będzie kryzys jego powołania. My też w naszym życiu czasem mamy takie okresy, gdzie wszystko jest okej, gdzie sprawy idą super. Mówimy, że Bóg jest, że działa. I to czasem w spektakularny sposób. Czujemy i doświadczamy Jego działania, Jego mocy, namacalnie Jego obecności. Ale tak może być do czasu, kiedy ktoś nas w pewnym sensie nie wystraszy, kiedy podda wątpliwość naszą pewność, nasze stuprocentowe przekonania, kiedy wybije nas z płynnego rytmu dobrostanu. Miejscem ucieczki i przebywania, ukrywania się jest dla Eliasza pustynia Beerszeba. Pustynia to miejsce osamotnienia, odosobnienia. W takim miejscu lęk i strach będą się tylko pogłębiać. Eliasz jest bezradny. Odczuwa zagrożenie, choć Bóg, wydaje się, wcale nie wystawia go na próbę. To raczej po stronie Eliasza rezerwy zaufania Panu Bogu, ale i też zaufania sobie jakoś się wyczerpują. Paniczny strach wywołuje w nim już w pewnym momencie niechęć do życia. Zapada w coś, co współczesnym językiem określilibyśmy jako stan apatii, zniechęcenia, trwałego smutku czy załamania. On właściwie nie chce już żyć. Przestaje wierzyć w to, kim jest i jaką misję otrzymał. Za chwilę zaśnie. Warto pytać siebie, jaka jest nasza relacja do życia. Czy jest w nas pasja życia w każdym jego aspekcie, fizycznym, psychicznym, duchowym.
Anioł Jahwe budzi Eliasza ze snu, mówiąc: wstań i jedz. Widzimy zatem, że Bóg karmi Eliasza. Karmi go, bo nie chce jego ucieczki od życia, ale chce, aby żył. Jedz i pij znaczy zacznij żyć. Bogu zależy na naszym życiu. Eliasz wstaje i idzie dalej. Będzie szedł tak czterdzieści dni i czterdzieści nocy. To czas, żeby człowiek w swojej wędrówce spotkał się z Bogiem. Idzie na górę Horeb, ale tam również znajduje sposób ucieczki. Chowa się w skalnej jaskini, w grocie i ponownie zasypia. Znamy dobrze ten obraz i z naszego życia. Czy w nim też są jakieś jaskinie i groty? Miejsca ciemne, które służą ukryciu, które są miejscem schowania się. W takim położeniu chciejmy usłyszeć od Boga to samo, co usłyszał Eliasz. Co ty tu robisz? Co tu robisz? Tym pytaniem Bóg dociera do istoty rzeczy w Eliaszu, a tam kryje się jego pierwotny żar, żarliwość. To gdzieś na samym dnie jego serca. Prośmy, by Bóg dotarł do tego miejsca w nas, gdzie jest najwięcej życia, gdzie jest to, co nam dał, kiedy nas powoływał. W pytaniu Boga do Eliasza Bóg upomina się o powrót do jego prawdziwej prorockiej tożsamości, która nie może być zależna od kogoś, od czegoś z zewnątrz. Imię Eliasz oznacza bowiem: moim Bogiem jest Jahwe. Moim Bogiem jest Jahwe. To znaczy, że Bóg jest, że był moim Bogiem, ale też, że tym Bogiem będzie. Ciekawe jest to, że całe życie wewnętrzne Eliasza przebiega w doświadczeniu dwóch gór. Góry Karmel i góry Horeb, a także w doświadczeniu pustynnej doliny pomiędzy nimi. Góry i doliny to przestrzenie również naszych życiowych dróg. Są tam i szczyty chwały, sukcesu, wielkości i powodzenia, ale są też doliny smutku, rozgoryczenia, drogi ucieczki i kryzysu powołania.
Bóg kompletnie zaskakuje Eliasza. On na górze Horeb spodziewał się, że będzie tak jak na Karmelu. Czekał na burzę, na wichury, ognie i trzęsienia ziemi. A jak czytamy w Księdze Królewskiej, Bóg przyszedł w łagodnym powiewie. Pozwólmy Bogu być Bogiem i przychodzić do nas tak, jak sam tego chce. My mamy wychodzić na górę i dla Niego odsłonić się cali. Nie uciekać, nie chować się. Mieć pewne przekonanie, że Bóg naprawdę nad wszystkim panuje.